La pace sia con tutti voi.
Rafał Patyra, witam ponownie i zapraszam na Ekspres Plus. Cały świat śledził to, co wydarzyło się wczoraj wieczorem w Watykanie. I znowu okazało się, że nowym Ojcem Świętym został ten, na którego raczej nie stawiano. Amerykanin Robert Francis Prevost wszedł na konklawę kardynałem, a wyszedł papieżem Leonem XIV. Wierni wymodlili go w ekspresowym tempie, zaledwie po kilkudziesięciu godzinach zgromadzenia purpuratów. Na placu Świętego Piotra nie zabrakło także Polaków. Rozmawiał z nimi Rafał Stańczyk.
Tu na placu Świętego Piotra od rana gromadzą się prawdziwe tłumy wiernych turystów Rzymian, ale ma to się nijak z tym, co działo się tu wczoraj. Chwilę po tym, jak pojawił się nad kaplicą biały dym, tłumy ze wszystkich części miasta zaczęły zbiegać tu na plac Świętego Piotra. To były osoby przepełnione wiarą, przepełnione nadzieją i wzruszeniem. Wzruszeniem szczególnie w momencie, kiedy tu na balkonie Bazyliki Świętego Piotra pojawił się nowy papież.
Zobaczyliśmy biały dym, wróciliśmy z wycieczki po spacerze po Rzymie i usłyszeliśmy tak niesamowitą wiadomość, że został wybrany następny papież. Jesteśmy niesamowicie szczęśliwi.
W tym momencie zobaczyliśmy biały dym, błyskawiczna decyzja, wezwanie taksówki. Taksówkarz nic jeszcze nie wiedział o tym. My mu powiedzieliśmy, że papież został wybrany. Powiedział, że wybierze najszybszą trasę. Mniej więcej 800-900 metrów od Watykanu już nie dało się przejechać, absolutnie. Tak więc przy stacji metra Ottaviano wyskoczyliśmy z taksówki i to, co później się działo, było absolutnie niesamowite.
Jak zobaczyłem papieża, naprawdę się wzruszyłem, bo to jest coś, na co wydaje mi się, że wszyscy wierni, wszyscy katolicy, my tutaj obecni czekaliśmy. To jest ten następca Piotra, ta skała, na której ten kościół będzie po prostu szedł naprzód i miejmy nadzieję, że przyniesie to tylko więcej pozytywnych zmian.
Emocje są ogromne, wspaniałe i cudowne, gdyż przede wszystkim mamy świadomość, że to się wydarzyło i nigdy w moim i tych ludzi życiu się nie powtórzy. Nagle okazuje się, że jesteśmy w dniu, w którym jest wybierany nowy papież. Co ciekawsze, który pochodzi z Ameryki i to jest pierwszy wybór papieża Amerykanina, Leona XIV. Powinniśmy się cieszyć, że to będzie papież, który, jak w pierwszych słowach powiedział, oczekuje kościoła misyjnego, czyli wielkich zmian takich chrystusowych, że coś w tym kościele, który potrzebuje, świat, który potrzebuje pojednania i w Polsce, i w Ameryce przede wszystkim, i na całym świecie. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy pontyfikat.
Sąd zdecydował. Podejrzany o morderstwo na kampusie Uniwersytetu Warszawskiego Mieszko R. trafi na 3 miesiące na badania do zamkniętego zakładu psychiatrycznego w warunkach szczególnej izolacji w Radomiu. Wczoraj 22-latek usłyszał 3 zarzuty: zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, znieważenia zwłok i usiłowania zabójstwa pracownika ochrony. W opinii obrońcy sprawca nie przyznaje się do winy.
Prokuratura przesłuchała kilkudziesięciu świadków zdarzenia. Analizie poddany został monitoring z kampusu i nagrania przechodniów. Mieszko R. podczas przesłuchania odmówił odpowiedzi na pytania. W opinii prokuratury konieczna jest opinia sądowo-psychiatryczna do oceny stanu sprawcy.
Będzie powołany biegły, dwóch biegłych psychiatrów, którzy zbadają jednorazowo podejrzanego. Jeżeli oni nie będą w stanie na podstawie tego jednorazowego badania orzec o poczytalności lub też nie badanego, no to oni mogą wnioskować o obserwację sądowo-psychiatryczną i wtedy już w takich warunkach zamkniętego zakładu psychiatrycznego.
Prokuratura i policja potwierdzają, że mężczyzna miał przy sobie siekierę lub topór, który wniósł na teren kampusu.
W jego plecaku, co bardzo ważne, zabezpieczyliśmy scyzoryk i bagnet. Czyli mówimy o dwóch nożach i o prawdopodobnym narzędziu zbrodni.
Przy podejrzanym ujawniono książkę. Są to dialogi Konfucjusza.
Prokuratura czeka na wyniki sekcji zwłok ofiary. Za dokonanie morderstwa mężczyźnie grozi dożywocie. Dziś na uniwersyteckie skrzynki mailowe trafiła informacja o rzekomym ataku bombowym w budynku biblioteki i innych jednostkach. Konieczna była ewakuacja. Śmiertelny wypadek na autostradzie A4 w Śląskiem za węzłem Sośnica. Nie żyje 45-letni kierowca tira. Zderzyły się ze sobą trzy pojazdy, ciężarówka i dwie osobówki. Na miejscu pracowały wszystkie służby, w tym lotnicze pogotowie ratunkowe. Pozostali uczestnicy nie doznali poważniejszych obrażeń. Ruch został wstrzymany na wiele godzin. 3 godziny lotu i 11 przypadków naruszenia przepisów. Policjanci z Żyrardowa w Mazowieckiem monitorowali z drona zachowania kierowców ciężarówek na autostradzie A2. Niektórzy z nich za nic mieli zakaz wyprzedzania. Jeden z kierowców, chcąc uniknąć kontroli, doprowadził nawet do kolizji. Znaleźli się i tacy, którzy jechali pojazdami w złym stanie technicznym. Policjanci odebrali im już dowody rejestracyjne. Kontrola przyniosła 8 mandatów, 2 pouczenia i 1 wniosek do sądu. Ta wątpliwa przyjemność słono kosztuje. Za wyprzedzanie ciężarówką na autostradzie grozi mandat w wysokości 1000 zł i 15 punktów karnych.
Przed nami nie tylko druga, ale także droga część Ekspresu Plus. Dlaczego droga? No bo pojawią się wielkie pieniądze. Niektóre będą nawet do rozdania. Wystarczy uważnie nas oglądać i już można zostać milionerem. Kto by nie chciał?
Wielka Brytania nałożyła sankcje na tzw. rosyjską flotę cieni. Statki reżimu Putina skutecznie omijają zakazy, zawijając do tamtejszych portów pełne towarów objętych sankcjami. W Ekspresie Plus weźmiemy pod lupę jaja. Sprawdzimy, jak radzą sobie z upadkiem na ziemię. Okazuje się, że nie wszystkie skazane są na rozbicie. Szczegóły już za moment. Mission Impossible – The Final Reckoning, czyli Tom Cruise powraca w kultowej roli tajnego agenta Ethana Hunta. Poszukiwania sztucznej inteligencji, bitwy wywiadów z całego świata i tradycyjnie szybka akcja. Przed nami ostatni film z serii misji niemożliwych do wykonania.
Dość tej morskiej hucpy. Dotąd pływała bezkarnie, ale teraz to się zmieni. Flota cieni zaopatrująca zbrodniczą Rosję w objęte sankcjami towary właśnie znalazła się na celowniku. I to nie byle jakim brytyjskich służb jego królewskiej mości.
Londyn nałożył sankcje na ponad 100 statków. To głównie kontenerowce i tankowce, które pod różnymi egzotycznymi banderami omijały zakazy i sprowadzały towary do rosyjskich portów. Jednostki nie będą już obsługiwane przez Brytyjczyków, a za ich przykładem mogą pójść inne kraje, nakazując wrogim statkom, by spływały. Na komputerach dorobił się fortuny. Teraz postanowił, że rozda niemal cały majątek. Współzałożyciel Microsoftu, amerykański wynalazca Bill Gates, zapowiedział, że w ciągu 20 lat pozbędzie się 99% wszystkiego, co ma. Biznesmen i filantrop szacuje, że będzie to około 200 miliardów dolarów. Gates chce przeznaczyć te pieniądze na organizacje zajmujące się badaniem gospodarki i systemu opieki zdrowotnej. Ekonomiści już wyliczyli, że zachowując 1% majątku, Gates i tak pozostanie miliarderem. I to nawet uwzględniając inflację.
Teraz w Ekspresie czas na jaja. Zalet mają mnóstwo, są pyszne, pożywne, zdrowe. Problem z nimi jest jeden. Jak upuścisz, to po zabawie. Ale pobawić się z upadkiem jajka postanowili naukowcy. I bach! Doszli do tego, że wiele zależy od tego, w jaki sposób takie jajko osiąga glebę.
Omlecik, jajeczniczka, sadzone. Jajka w każdej postaci, to jest to. Ale czasami potrafi z blatu spaść. Szansa na jego uratowanie jest wtedy mizerna, ale okazuje się, że wiele zależy od tego, jak jajko upadnie.
The going
Zdrowy rozsądek podpowiada, że jajko jest mocniejsze w pionie niż w pozycji leżącej. Ale udowodniliśmy, że tak nie jest. Energia, którą jajko jest w stanie pochłonąć, jest większa, gdy upada bokiem.
To są badania na miarę XXI wieku. My jaj nie będziemy sobie z nich więc robić i w ramach podziękowań zapraszamy badaczy z Uniwersytetu w Massachusetts na jajecznicę. Z podwójnym boczkiem oczywiście.
O ile jajka można jeszcze kupić za całkiem niewielkie pieniądze, o tyle takie cudeńko jest już nieco droższe. To The Mediterranean Blue, niezwykle rzadki 10-karatowy diament, który w przyszłym tygodniu trafi na aukcję. Spodziewana cena to jedyne 20 milionów dolarów.
Blue diamonds in themselves.
Niebieskie diamenty same w sobie są niezwykle rzadkie. W przeszłości osiągały ceny do 4 milionów dolarów za karat, więc cena 2 milionów za karat jest bardzo uczciwa.
Bez dwóch zdań to promocja, więc jeżeli mają Państwo wolne 20 milionów dolarów, nie ma co zwlekać. My jednak chyba zostaniemy przy zakupie jajek. A co tu tak głośno? W sumie nic dziwnego. W końcu jesteśmy na dawnym targu rybnym w Barcelonie, a tak się składa, że archeolodzy prowadzący tam wykopaliska właśnie dokonali fascynującego odkrycia. To mierzący ponad 10 metrów długości wrak statku, który prawdopodobnie zatonął w XV lub XVI wieku. Został znaleziony w dobrym stanie 5 metrów poniżej poziomu morza.
Jesteśmy na początkowym etapie konserwacji fragmentu zatopionego statku. Wkrótce zostaną one wydobyte kawałek po kawałku i przeniesione do magazynu, gdzie przeprowadzimy resztę procesu odsalania i impregnacji drewna.
No i pięknie, niech ta Barcelona ma coś na pocieszenie po odpadnięciu w półfinale Ligi Mistrzów. Ale słodziaczek, widzom Ekspresu Republiki przedstawiamy Melumbę, nowego mieszkańca zoo w Kolonii. Melumbe to szympans bonobo, czyli przedstawiciel gatunku, który według ostatnich badań naukowców są jednymi z najbliższych żyjących krewnych ludzi. Maluszek przyszedł na świat 11 marca, a od wczoraj można go już oglądać na wybiegu. Jak widać, nie odstępuje swojej rodzicielki na krok, ale nic dziwnego, przecież nie ma jak u mamy.
Czas na finał, ale nie Ekspresu Republiki, tylko filmowej sagi Mission Impossible. Ostatnia, ósma część, zatytułowana Mission Impossible Final Reckoning, to prawdziwa petarda. Odpali ją nie kto inny, jak wiecznie młody, i to jest dopiero Impossible, Tom Cruise.
This can't all be true.
Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Film Mission Impossible Final Reckoning ma być ostatnim obrazem tej serii, a jak coś się kończy, to musi być z przytupem. Główny bohater, w tej roli niezastąpiony Tom Cruise, po uzyskaniu wszystkich części klucza dostępu wyruszy na poszukiwania zaginionego Sewastopola. Tam spróbuje znaleźć serce cyfrowego bytu i zatrzymać niszczący świat chaos. Jak zakończy się ta misja? Przekonamy się już 22 maja, kiedy produkcja trafi do polskich kin. Ta misja jest całkowicie możliwa.
I need you to trust me. One last time.
W warszawskim Teatrze Syrena ponownie musical Heathers. Historia tego spektaklu zaczęła się od filmu z Winoną Ryder i Christianem Slaterem z 1988 roku, który w Polsce wyświetlany był pod tytułem Śmiertelne zauroczenie. To opowieść o liceum, którym rządzą trzy dziewczyny o imieniu Heather. Kiedy przeciwstawia im się główna bohaterka, historia przybiera niespodziewany i mroczny obrót. Jaki? Nie zdradzimy. Musical można obejrzeć od 22 do 25 maja.
To będą 3 dni pełne muzyki, rozrywki i wielu atrakcji. Kortowiada już na stałe zadomowiła się nad Jeziorem Kortowskim w Olsztynie. To największy festiwal studencki w Polsce. Tu rap łączy się z popem, a hip-hop z rockiem. W tym roku wydarzenie zostanie zorganizowane po raz 64, a na scenie zobaczymy takie gwiazdy jak T-Love, Lady Pank, TD, Myslovitz, raper Opał i Enej. Festiwal odbędzie się od 29 do 31 maja na plaży Kortowskiej.
Słońce, upał i delikatna bryza od morza. Taka pogoda będzie w Polsce. W wakacje. Na razie musi nam wystarczyć kilkanaście stopni na termometrach, okazjonalne przejaśnienia, sporo chmur i przelotne opady. W niedzielę się nie wygrzejemy. Temperatura nie przekroczy 15 stopni. Niebo będzie głównie zachmurzone oraz pogodzenia przejściowe. W centralnej i wschodniej części kraju możliwe przelotne opady deszczu. W poniedziałek zrobi się nieco cieplej. Na Pomorzu termometry pokażą 17 stopni. W centrum kraju mogą wystąpić słabe opady. We wtorek przeważać będą chmury, ale wielkich opadów nie przewidujemy. Ciśnienie atmosferyczne pozostanie wysokie, powyżej 1020 hektopaskali. Wiatr powieje słaby do umiarkowanego. To już przesądzone. Po sezonie Xabi Alonso rozstanie się z Bayerem Leverkusen. Hiszpański trener wybiera się na zieloną trawkę, ale w tym przypadku nie oznacza to bezrobocia, wręcz przeciwnie, powrót na boisko. Alonso ma zostać następcą Carlo Ancelottiego i objąć Real Madryt. W jego barwach sam grał przez 5 lat.
Od rana aż huczało w hiszpańskich mediach o rozstaniu się Xabiego Alonso z Bayerem Leverkusen. Wszelkie wątpliwości rozwiał sam 43-latek. Dziś na konferencji prasowej poinformował, że po zakończonym sezonie rozstanie się z aptekarzami. Co dalej? Za 2 tygodnie ma podpisać 3-letni kontrakt z Realem Madryt. Xabi dobrze zna Los Blancos. Grał dla nich w latach 2009-2014 i wystąpił w ponad 230 meczach. Oficjalnie dobiegnie końca przygoda Łukasza Fabiańskiego z West Hamem United. Polski bramkarz nie przedłużył umowy z Młotami. Do londyńskiego klubu trafił w 2018 roku. Zagrał w 215 meczach, a największym sukcesem był triumf w Lidze Konferencji. Fabiański jest ulubieńcem kibiców i z pewnością przygotują mu godne pożegnanie. Ostrożnie z zakładami. Legenda NBA Paul Pierce założył się, że Boston Celtics nie przegrają drugiego meczu z New York Knicks. Jeśli jednak miałoby się tak stać, miał przejść z domu do studia telewizyjnego pieszo i to w szlafroku. Cóż, ekipa z Bostonu uległa, a były zawodnik dotrzymał słowa. Przeszedł aż 32 km w czasie 8 godzin. Dotarł do studia i jak sam przyznał, to doświadczenie było dla niego cenną lekcją. Na koniec mamy dla Państwa coś na rozgrzanie w te chłodniejsze dni. W Australii trwa szósta runda Pucharu Świata w surfingu. Nie brakuje niespodzianek. Reprezentant gospodarzy Julian Wilson pokonał światową jedynkę Italo Ferreira. Ach, patrząc na takie obrazki, aż chciałoby się wskoczyć do wody.
Chciałoby się. Historia wcale nie musi być nudna. Wszystko zależy od tego, jak się ją opakuje. Żeby trafić do młodzieży, trzeba mówić jej językiem albo śpiewać na jej nutę. I wtedy historię, na przykład NSZZ Solidarność, chłonie się z otwartą buzią.
To dla bezpodstawnie wyrzucanych z pracy, traktowanych jak szmaty, obecnie i tych sprzed laty, wynoszonych za bramę, tak jak worki śmieci, pobitych, maltretowanych, ich rodzin i dzieci. Dla niewinnych, ale szykanowanych za wiarę, popiełuszce uznanie, hołd za każde kazanie. Pamięć zostanie o umęczonym kapłanie, zawsze najlepsze zdanie o Thatcher i o Reaganie. Nie szukaj nas tam, gdzie Blicht i Mamona, szychta czterobrygadówka, nie na salonach. Komunizm wraca dzisiaj w innych kolorach, stoimy tutaj, wiadomo gdzie stoi druga strona. Solidarność działa jak ochronny pancerz, 45 lat walki zleciało jak pacierz. Stadu owiec wystarczy jeden dobry pasterz, to ta solidarność, której błogosławił papież. Dawaj z nami, nie damy zakuć w kajdany. System raz pokonany, stoi na nogach glinianych, bez żadnej dramy. Ale zanim skonamy, na całe gardło wołamy, wolność jej nie oddamy. Dawaj z nami, nie damy zakuć w kajdany. System raz pokonany, stoi na nogach glinianych, bez żadnej dramy. Ale zanim skonamy, na całe gardło wołamy, wolność jej nie oddamy.
Utwór Solidarność miał swoją premierę podczas 32. Krajowego Zjazdu Delegatów NSZZ Solidarność w Kołobrzegu. Z miejsca podbił serca związkowców, którzy uznali go za świetne dzieło popkultury promujące historię Solidarności w nowoczesny sposób. O, Jakub Balcerak, świetna robota, gratulujemy. Yo, man, bro. Pff. A co nam w duszy zagra po rapie Solidarności? Dźwięki czołówki programu dzisiaj. Jakie struny dzisiaj trąci?
Dziś debata w Republice. Kandydaci gotowi do starcia. Donald Tusk dogadał się z kanclerzem Niemiec w sprawie migrantów. Pozytywne emocje katolików po wyborze papieża.
No proszę, nowy papież, debata prezydencka. Emocji będzie dzisiaj co niemiara. Ekspres życzy zatem ciekawego wieczoru. Do zobaczenia.